Witam, kochani, serdecznie, witam. Jest to rozdanie na 11-20 sierpień, na kolejny, jak to się mówi, kwartał, tak? Nie kwartał, bo kwartał to jest na 4 tak naprawdę. No, w każdym bądź razie kolejne 10 dni sierpnia. Słoneczka, mam nadzieję, że u Was jest wszystko dobrze, że czujecie się dobrze, że Brama Lwa u Was była czymś wspaniałym, objawieniem cudów. U mnie, kochani, bynajmniej tak było. Poczekajcie chwileczkę, zaraz wrócę. Muszę sobie jeszcze wody wziąć, bo ja się muszę napić. Także, a Wy sobie posłuchajcie tej muzyczki. Jestem, kochani. Dobrze, także zaczynamy. Słuchajcie, ja już jestem w nowym miejscu pracy, to znaczy praca jest ta sama, ale zmieniłam po prostu region, budynek dosłownie. No i różne rzeczy się, słuchajcie, podziały od tej bramy lwa. Przed bramą lwa już się to zaczęło 20, dosłownie 23 lipca. Niesamowite rzeczy przeżyłam, wam powiem. Cieszę się, że duchowni, nawet mi pustelnik, widzicie, wyszedł. Teraz mam formę duchowości tutaj, bo jest to numer 37, więc zmusza mnie nawet do duchowości bardzo mocno to miejsce, do wejścia w siebie, słuchajcie, bo numer domu ma ogromne znaczenie. Także słoneczka, zaczynamy i zaczynamy teraz od trygonu Ziemi, tak? Trygonie Ziemi. I później dla każdego znaku zodiaku będzie karta, tak? Trygon Ziemi. Trygon Ziemi. 11, 20 sierpień. 11, 20 sierpień. Trygon Ziemi.
Ale jaja. Dobrze. To teraz słoneczka tak. Wy bardzo, słuchajcie, Trygonie Ziemi, mam wrażenie, że u Was jest coś do pokonania, jakiś problem, jakaś sytuacja, która przysporzyła Wam naprawdę wielu zmartwień i jest tutaj, słuchajcie, takie przemyślenie i szukanie tak naprawdę właściwego rozwiązania, jeżeli chodzi o tą sytuację, tak? Nie jest Wam łatwo, natomiast tutaj jest dokładnie szukanie dróg. Ja tu widzę ekstra takie mocne działanie, słuchajcie, szukanie rozwiązania tego problemu, tak? I myślę, że od 11 do 20, słuchajcie, uda Wam się naprawdę, od 11 sierpnia do 20 uda Wam się załatwić naprawdę sprawy. Macie wyjątkowe karty, słuchajcie. To ten początkowy taki może teraz już po tym 10, 11, 12 może być takim czasem troszeczkę trudniejszym. Natomiast słuchajcie, pokazuje mi się tutaj mega, mega rozwiązanie problemu. Ja myślę, że bardzo dla wielu osób będzie miała znaczenie osoba spod znaku barana, lwa, strzelca, albo taka osoba też Wam może jakieś dać rozwiązanie, tak, na dany problem. Ale wychodzicie z tego naprawdę cały, z karta cesarzowej, as monet, nowy początek, być może zakończenie jakiegoś problemu, dogadanie się, rozwiązanie sytuacji i pójścia po prostu w nową drogę. Może nie tak w nową, jak pójścia po prostu już w takim znacznym spokoju, tak? Kochani, co do spraw takich uczuciowych, ja myślę, że tutaj jest tu jakaś osoba, przed którą Wy możecie się troszeczkę blokować. Jest to osoba spod barana, lwa, strzelca. Możecie mieć z nią na pieńku troszeczkę, albo ewentualnie tak naprawdę zastanawiać się nad tą osobą, ale jesteście bynajmniej na to zablokowani, na tą osobę zablokowani, tak, bo pojawia mi się ewidentnie tutaj, pojawiają mi się tutaj ewidentnie takie mocne naprawdę przemyślenia na temat tej osoby. Ale to też może niekoniecznie być ogień, znak ognia, ale może to być osoba, która jest troszkę taka zabawowa, która też może Was troszeczkę kusić, też pociągać seksualnie, tak? A jeżeli nie, to może być ktoś na przykład to z rodziny, ktoś, kto wydaje Wam się troszkę taki niedojrzały, frywolny i zakochany w sobie, tak? Troszkę taki narcyzowaty w cudzysłowie, tak? Więc tak może być. Natomiast to też może być ktoś z przeszłości, mi się tutaj ewidentnie pokazuje. Ktoś z przyszłości, ktoś, kto Was może silnie pociągał, ale Wy w tym momencie, słuchajcie, jesteście na to zablokowani, analizujecie pewną sprawę bardzo mocno Natomiast słuchajcie, w karcie kochanków będziecie jednak podejmowali wybór, nie? Kochankowie, to też bliźnięta tutaj się Wam mi pokazują dla Was, ale tutaj ewidentnie, słuchajcie, przychodzi dosłownie opieka boska, słuchajcie, i wybieracie dla siebie to, co jest najlepsze. Wybieracie dla siebie, słuchajcie, to, w czym się naprawdę dobrze czujecie, bo do tej pory byliście na coś mocno zablokowani. Ósemka mieczy mi się pokazuje, tak nie widzieliście wyjścia z danej sytuacji, jeżeli właśnie chodzi o tą pracę, <clears throat> o tą sytuację, w której wy szukacie tak naprawdę rozwiązania, nie przysporzyło wam to mega dużych takich problemów, myśli, ale słuchajcie, pojawił się po prostu ktoś, pojawia się ktoś, czy pojawia się coś, co powoduje, że wy jakiś pomysł, tak, co wy po prostu tę sytuację naprawdę dla siebie rozwiązujecie w tym sierpniu tutaj naprawdę w bardzo korzystny sposób. Jeżeli chodzi też o związki, jest tutaj poprawa w relacjach również, słuchajcie, docenicie swoje żony, tak, swoich mężów docenicie tutaj. Dla osób samotnych pokazuje się tutaj naprawdę szansa na miłość, ale będziecie, podejrzewam, że mieli więcej ludzi do wyboru, a jeżeli nie, to będziecie mieli dylemat, czy ja chcę z tą osobą jednak coś zacząć, czy nie, bo tak może tutaj być. Słuchajcie, natomiast As Monet mówi definitywnie na końcu o zaczęciu, słuchajcie, wszystkiego dla Was, całej nowej, po prostu nowej energii, która dla Was naprawdę wpływa bardzo, bardzo korzystnie dla Was. No to teraz tak, zaczynamy po jednej karcie dla znaków zodiaku. Król rycerz buław, zobaczcie. I teraz tak, znaki ziemi. Koziorożec, koziorożec, as kielichów. O, jednak, wiecie co? Jest tutaj koziorożec, konflikt, znudzenie i tak, byk, osoba spod znaku byka, osoba spod znaku byka, osoba spod znaku byka. Jakieś odejście mi się tu maluje. No i panna, tak? Panna. Osoba spod znaku panny. Osoba spod znaku panny. Osoba spod znaku panny. Słuchajcie, Jeżeli chodzi o koziorożca, ewidentnie jest to, zobaczcie, macie asa monet, jest w przełożeniu na znaki ziemi, cesarzowa, cesarz i zobaczcie, jest jeszcze as kielichów. Wy macie takie coś, słuchajcie, przychodzi tutaj do Was nowy pomysł rozwiązania jakiejś danej sytuacji, o którą Wy bardzo, bardzo walczycie, macie wiele konfliktów, boli Was głowa po prostu od tego i no po prostu się martwicie, natomiast ten pomysł jednak przychodzi, Wy go jeszcze na ten moment nie widzicie, widzicie? Wy go odpychacie, tak sobie siedzicie pod drzewkiem tacy nie widzący czegoś, ale jednak przychodzi Wam tutaj do głowy pomysł, który daje Wam naprawdę możliwość rozwiązania tego, nie wiem, problemu, sytuacji, która stwarza Wam problem, tak? Natomiast jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, słuchajcie, to tutaj z as kielichów macie bardzo duży konflikt wewnętrzny, czy tą osobę wybrać, czy nawiązać kontakt na przykład, czy wrócić do starych na przykład uczuć, które gdzieś tam kiedyś być może były, czy nie. No i tutaj się właśnie, słuchajcie, tak na dobrą sprawę to macie jakieś lęki, zastanawiacie się tak na tym, ale mnie się wydaje, kochani, że Wy macie już w miarę tą sytuację dobrą, że Wy jesteście w takiej w miarę komfortowej sytuacji, natomiast Wy staracie się chyba tego nie dostrzec. Nie chcecie tego dostrzec, tak? Ale w końcu, słuchajcie, będziecie mieli lęki, będziecie mieli, bo Wy byście, dla wielu koziorożców może też tak być, że kochani, byście chcieli odejść w nowe, obrać nową drogę, ale macie lęki tutaj, boicie się tej podróży, boicie się zmiany swojego życia zupełnie. No i dwójka buław mi pokazuje, że nie jesteście jeszcze gotowi. I teraz tak, osoby spod znaku byka. Osoba spod znaku byka ma też jakieś lęki, ale ja myślę też, że osoba spod znaku byka jest troszeczkę ubezwłasnowolniona, jakby na własne życzenie poddajecie się, kochani, komuś, czemuś, jakiejś manipulacji również, osobie, która świetnie manipuluje, ale też może być tak, że to wy jesteście osobami, które, nie daj Boże, naprawdę, które, żeby zatrzymać coś bądź kogoś, są w stanie posuwać się do manipulacji, tak? Natomiast tak czy tak ta oferta, ta sytuacja się kończy odejściem, rozejściem, kochani. To może dotyczyć sytuacja pracy, tak? To może dotyczyć sytuacja, kochani, pracy osób, które wpływają na Was nie tak jak potrzeba, tak? Ale Wy tak czy tak przezwyciężacie, także na tyle powiem Wam super, tak? No i osoba spod znaku Panny. Panna ma też lęki jakieś, tutaj było jakieś odejście. Ja myślę, że osoba spod znaku Panny zostawiła coś za sobą, być może pracę, być może sytuację jakąś, wszelkie relacje mam tutaj na myśli, tak? Ale też ja myślę, że tu jest jakieś uzależnienie, tak? Od czegoś, od kogoś, coś po prostu, coś, co wpływa na nas frustrująco i niestety w niedobry sposób, tak? To mogą być też wszelkie używki, kochani. To może być też sytuacja, gdzie my nie widzimy innego wyjścia i my zostajemy w danej sytuacji, bo się boimy po prostu zostać sami, czy jakoś tak, tak? No, pokazuje mi się tutaj, kochani, tak czy tak, że to u Was jakieś odejście było, ale też jakieś konflikty, tak? Konflikt, była tu szansa na uczucie jakieś być może, ale było za dużo konfliktów tutaj, konflikt interesów i tak dalej. No i niestety pokazuje mi się tutaj, słuchajcie, kochani, rozejście, tak? Natomiast wasz etap, wy jeszcze nie jesteście gotowi przejść, macie jeszcze lęki, boicie się, nie jesteście gotowi, zastanawiacie się, tak? Natomiast ta droga przed wami się już rysuje, także lada moment. Ja myślę, że dziesiątka buław mówi o tym, że warto wziąć odpowiedzialność sam za siebie, bo tylko ty i wyłącznie ty jesteś sam za siebie odpowiedzialny i ruszyć po prostu w nowe. Kochani, dziękuję Wam bardzo, ściskam Was serdecznie, pozdrawiam Was, kochani. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Jeśli się czytanko podobało, proszę łapcie w górę. Mam nadzieję, że już niedługo będzie mi dane nagrać więcej filmików. Niech ja tylko po prostu te nowe miejsce ogarnę, słuchajcie, bo wpadłam w taki kierat, słuchajcie, że głowa ma, trzeba było to wszystko pozałatwiać, do lekarzy pojeździć, poddawać badania i tak dalej, i tak dalej, i pozałatwiać jeszcze sprawy w aptekach, a to wiecie, z Niemcami jest to po prostu troszkę tak, no inaczej tu wszystko jest, aczkolwiek nie powiem, to są bardzo pomocni ludzie. No i kochani, no było bardzo dużo załatwień. Do tej pory jeszcze mam jeszcze taka resztka, ale już powolutku zaczynam ogarniać, żeby po prostu wyczuć ten czas, kiedy mogę sobie przysiąść przy tym moim kochanym tarocie. A Wam, kochani, życzę wszystkiego, co najlepsze. Jak Wam się podobało, proszę paluska w górę, albo też, kochani, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału. Będzie mi bardzo miło. Wszystkiego, co najlepsze, kochani. Pozdrawiam serdecznie.
Witam serdecznie, Trygonie Powietrza. Jest to rozdanie, kochani, na sierpień od 11 do 20 sierpnia. Będzie to rozdanie dla Trygonu Powietrza i później jeszcze karta dla każdego znaku zodiaku. Kochani, mam nadzieję, że u Was jest dobrze, że Bramę Lwa przeżyliście wspaniale. U mnie od 23 już zadziały się, słuchajcie, cuda, naprawdę. Znaczy cuda, cuda są na co dzień, ale my ich nie dostrzegamy. Powiem Wam, że bardzo dużo rzeczy takich niespotykanych rozwiązało się w ogóle, także naprawdę mam nadzieję tylko, że będzie mi dane tak nagrywać więcej dla Was filmików. Na razie jestem w nowym miejscu pracy, to znaczy praca ta sama i zmieniłam po prostu dom. I kochani, trzeba było tu wszystko połapać, pozałatwiać, polatać po lekarzach, po aptekach, pooddawać tam różne mocze i tak dalej od chorych ludzi, bo trzeba im po prostu pomóc, tak? No i dogadać się i pomóc tym osobom. Także, kochani, jest naprawdę fajnie, powolutku, aczkolwiek no bardzo dużo na głowie miałam, nie mogłam przy tym tarocie siąść, ale powoli, powoli już się to wszystko normuje, kochani. Także słoneczka, zaczynamy. Energie nie są łatwe, ale będzie wszystko dobrze. Także powietrze. Co Was czeka od 11 do 20 sierpnia? Co Was czeka? Powietrze. Odpoczywacie, myślę teraz troszkę, co? Powietrze, ale super. <laughs> Super, muszę zobaczyć te karty, bo one mi tu się... Zaczynamy. Pięknie. Słuchajcie, jeszcze gwiazda, karta gwiazdy, kupiec, nowy początek, ale macie karty. I jeszcze z przełożenia księżyc. Słuchajcie, myślę, że bardzo dużo coś nie dawało Wam spokoju. Myślę, że tutaj też, słuchajcie, karta księżyca mi mówi o takich pewnych niejasnych sprawach, sytuacjach dotyczących Waszej rodziny, tak? Takie po prostu gmatwanie się, tak? Ja myślę, że też tutaj słuchajcie, wchodził taki moment, że musieliście nawet wybierać coś w rodzinie, między rodziną, między osobami z rodziny. Nie wiedzieliście, jak to się rozwiąże ta sytuacja, jak na przykład najbliżsi na to zareagują. Tutaj też widzę dwoje dzieci. Tu jest tak jakby szukanie rozwiązania dla któregoś dziecka, tak, jakiegoś. Tutaj pokazuje mi się takie niejasne, słuchajcie, sytuacje, ale też olbrzymia wasza intuicja, tak? Słuchajcie, Wy możecie pewnej sprawie się przyglądać, jakaś sprawa będzie tutaj na chwilę zawieszona, bo tak jakbyście już coś zadziałali, intuicja Wam mówi, że to jest dobre dla Was, rozwiązanie dotyczy to wszelkich sytuacji, natomiast mimo wszystko w jakimś sensie jesteście jakby zawieszeni, jakbyście się przyglądali lub czekali na coś, tak, aż coś po prostu w Waszą stronę ruszy. I słuchajcie, ruszy, ale pierwsze, ósemka kielichów mówi, że trzeba od pewnych sytuacji odejść, ale też mam wrażenie, kochani, w ósemce kielichów, że Wy do końca nie wiecie tak naprawdę może czego chcecie, albo za dużo po prostu, być może też są za duże pewne wymagania, tak? Ale z drugiej strony, kochani, ta ósemka kielichów mówi, że też wiecie, że Wy idziecie, odchodzicie od czegoś, co i tak nie dawało Wam satysfakcji, natomiast idziecie w ogóle w spełnianie, słuchajcie, swoich marzeń. Tu się zadziewa karta sprawiedliwości, to jest Wasza karta sprawiedliwość, więc to jest z wyroków boskich. I Wy, kochani, poruszacie w nową sytuację jakąś, wiecie, że ona nie będzie łatwa, bo będziecie mieli naprawdę schodki, tak, bo będą pewne, może nie problemy, ale wyzwania, tak, na tej drodze. Natomiast słuchajcie, idziecie w ogóle w stabilność finansową i tak, albo będziecie wy szefami, tak, będziecie tworzyć jakąś firmę, coś, co Wam da naprawdę duże pieniądze i stabilność finansową, albo też będziecie mieli do czynienia z osobą, która w jakimś sensie Wam pomoże. Jest to starszy facet, starsza kobieta, facet, tak? Ktoś, kto zarządza wielką ilością pieniędzmi i ta osobowość Wam w jakimś sensie tutaj pomoże. Dlaczego mi pokazuje? Bo pokazuje mi się as buław, nowy zupełnie, słuchajcie, początek, nowy początek, nowy pomysł, który da Wam naprawdę, zobaczcie, głupca i spełnienie swoich marzeń. Ogromną w ogóle energię kreatywności, to jest bardzo ważne. Energia kreatywności, karta gwiazdy, głupiec, nowy początek. Zaczynacie totalnie, totalnie nową drogę. I słuchajcie, naprawdę karty mówią tutaj o powodzeniu. Przy czym bardzo się cieszę, nie schodzicie z intuicji. Ale też wiecie o tym jeszcze, że są przed Wami jakieś sprawy zakryte, tak? Nie wiecie, jak na przykład, jaki rezultat będzie Waszego działania, czy na przykład jak ta sytuacja się dana rozwiąże, czy czegoś nie widzicie, ale to po prostu dlatego się właśnie na ten moment przyglądacie tej sprawy, czekacie na rozwiązanie tej sprawy, tak? I słuchajcie, kochani, macie piękną energię. Jeżeli chodzi o związki, słuchajcie, przychodzi do Was jakaś osoba Albo Wy będziecie odchodzić od osoby, która oferuje Wam jakieś, nie wiem, pieniądze, ktoś, kto jest stabilny finansowo i tak dalej, natomiast nie daje Wam satysfakcji, ale ja podejrzewam też, rolety się zamykają, ale ja podejrzewam też, że po prostu Wy będziecie odchodzić od tych ciężkich energii i na Waszej drodze ktoś naprawdę rzetelny może stanąć. Będzie to mężczyzna, byk, koziorożec, mężczyzna majętny, osobowość w ogóle majętna, osobowość taka, która potrafi naprawdę budować silną stabilność i będzie Wam to w jakiś sposób imponowało. Także, kochani, karty macie piękne. No i w związkach też zaczyna się Wam układać, ale tutaj nawet, słuchajcie, niektórzy z Was mogą myśleć tutaj o rozwodzie, tak? Nie będzie to dla Was w jakiś sposób może łatwe, ale możecie, część z Was może myśleć tutaj o zakończeniu pewnych spraw, tak? Tu są sprawy też urzędowe, kochani. Te sprawy urzędowe naprawdę dadzą Wam takiego kopniaka w pupę, gdzie Wy naprawdę, słuchajcie, zaczniecie działać. As buław to jest przepiękny nowy początek jeszcze w słońcu, latem, tak? Pięknie, pięknie, naprawdę przepiękna energia. No i zobaczymy teraz tak. Wodnik, wodnik, wodnik. Wodnik, bliźnięta, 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 bliźnięta. Pięknie. I waga, waga. Waga, waga. Słuchajcie, kochani, wodniku, Ty dostajesz nową pracę, podpisujesz pracę, tak? Dostajesz nową pracę, ewentualnie Twoja sytuacja się naprawdę bardzo fajnie wyjaśnia. Zaczyna być wspaniała współpraca z otoczeniem, z innymi ludźmi wokół Ciebie, ale też ta, wiecie co, ta hierarchia w tej relacji, nie wiem, czy to jest biznesowa, czy uczuciowa, to już sobie każdy musi wziąć, zaczyna po prostu bardzo ładnie się klarować i Wam po prostu dawać takie silne podstawy do współpracy dalszej, tak? Kochani, jeżeli chodzi o bliźnięta, bliźnięta mają tak, jeżeli nie jesteście w ciąży, kochani, to możecie być, a jeżeli nie, no to w takim razie, kochani, coś tutaj się zaczyna, jakiś zupełnie nowy początek i być może naprawienie nawet wręcz relacji z osobami z rodziny, z osobami z przeszłości, tak, gdzie one na Was mają bardzo silny wpływ. Tutaj też mi się rysuje matka, babka, osoba starsza, gdzie naprawdę, słuchajcie, możecie te relacje w jakiś sposób naprawiać, tak? To jest zupełnie nowy początek. Jeżeli chodzi o wagę, waga ma konflikt wewnętrzny, ale też konflikt wewnętrzny i zobaczcie, macie asa buław, asa kielichów, tak? Widzicie zupełnie nowe początki, nowe szanse, które do Was przychodzą. Nie marnujcie tych szans. Macie też konflikt wewnętrzny co do uczuć, jakichś emocji, kochani. I też ja bym powiedziała, że tutaj jest też walka o emocje, walka o miłość dla niektórych osób. Natomiast ogólnie też piątka buław to jest takie działanie. Dostajecie właśnie tego kopa w pupę przysłowiową, że zaczynacie po prostu działać w kontekście tworzenia nowego życia swojego, nowej drogi, biznesu, związku, relacji i zobaczcie, macie nowy początek. Być może osoba z przeszłości, znajomy, znajoma, rodzina, ktoś Wam będzie po prostu tutaj, kochani, pomagał. Świetne karty, kochani, dziękuję Wam z całego serca. Mam nadzieję, że u Was będzie tylko i wyłącznie dobrze. Jeżeli Wam się czytanko podobało, proszę łapcie w górę, tak? Ktoś by miał ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem, kochani, a nie nad filmem, do opisu pod filmem słonka. No i co Wam życzę? Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, spełnienia i trzymam za Was kciuki. Pozdrawiam.